Halo, halo. Witam Was wszystkich w czasie takim świąteczno-noworocznym. 30 grudnia, poniedziałek. Witam Was w takim no, nietypowym miejscu, jak na nasz kanał oczywiście, nas miłośników wschodniej granicy zielonej. Ale słuchajcie, musiałem tu przyjechać, ponieważ spędzam sylwestrowy czas noworoczny w Beskidach. No, musiałem tu przyjechać. Jeden z widzów proponował mi, że będzie moim przewodnikiem tutaj. Natomiast no, dziękuję za tą propozycję i przepraszam, że nie skorzystałem, ale nie wiedziałem w ogóle kiedy i czy przyjadę, więc, ale zdecydowałem się przyjechać tutaj. Słuchajcie, jesteśmy na granicy polsko-czeskiej, jesteśmy w miejscowości Chałupki. Pokażę Wam ulicę Długą w miejscowości Chałupki oraz sąsiednią miejscowość. Chciałem Wam pokazać, jak przebiega tu granica. Jest taki film w internecie, na YouTubie, który ma chyba 700 tysięcy wyświetleń. Mówi ten film o najbardziej absurdalnych granicach w Polsce. To jest właśnie takie miejsce. Czy absurdalne, ocencie sami. Natomiast jest, no uważam, że jest bardzo ciekawe. Zapraszam Was na kilka przebitek z granicy polsko-czeskiej tutaj w Chałupkach i obok Chałupek, tutaj między Chałupkami a tą miejscowością kolejną. Zobaczcie, jak przebiega granica, myślę, że ciekawie. Zapraszam Was na te przebitki. Czy to jest oficjalne rozpoczęcie nowego roku na kanale? Nie, to nie jest oficjalne rozpoczęcie. Ten film nagrywam 30 grudnia. Także to jest w starym roku jeszcze nagrywany film, ostatni film w starym roku, natomiast oficjalne rozpoczęcie na kanale będzie z granicy wschodniej. Także dziękuję Wam za wszystkie łapki, za życzenia szczęśliwego nowego roku, wesołych świąt i tak dalej. Bardzo, bardzo to było miłe, bardzo wiele życzeń dostałem od Was, więc no cóż, zapraszam na kilka przebitek z granicy polsko-czeskiej. Idziemy dalej, już przechodzimy do meritum. Zobaczcie, jaka tu jest sytuacja. Sytuacja jest bardzo ciekawa. Czy jest absurdalna? No to musicie ocenić, tak? Natomiast ja Wam pokażę na razie tak. Tutaj to pole, które widzicie, to są Czechy. Ja idę po polskiej stronie, tak? Tu jest słupek, natomiast granica jest tak wyznaczona tutaj. Ja nawet na geoportalu sprawdzałem, jak jest wyznaczona tutaj granica, żeby się na pewno nie pomylić. Otóż granica przebiega tutaj, wyobraźcie sobie, środkiem ulicy. Czyli samochód, który właśnie przejechał, jechał po czeskiej stronie, a ja jestem po stronie polskiej. I teraz tak, jeżeli stoi policja, na przykład polska policja stoi tutaj z suszarką i strzela na drugą stronę radarem, to ciekawe, czy ma prawo zatrzymać ten samochód, czy nie, bo ten samochód jest w innym państwie. Zobaczcie, drzewa po czeskiej stronie oznaczone są takimi odblaskami, a tutaj po naszej stronie nie są, tak? Więc każda strona sobie oznacza po swojemu tutaj pobocze, więc to pobocze należy do Polski, a tamto nie, tamto jest czeskie, więc ten pas ruchu należy do nas, a tamten nie, więc no właśnie, ciekawe. Jeszcze zobaczymy, jak wygląda wyjazd z posesji. Zobaczcie, tu jest wjazd do miejscowości Chałupki, tu zostawiłem samochód. Z tego, co widziałem na mapie, no to mniej więcej wzdłuż ta droga, gdzie zostawiłem samochód, Biegnie wzdłuż linii granicy, natomiast samochód zostawiłem po stronie polskiej, tak wynikało z mapy. No i tak wynika ze słupka, który tutaj widzę. Więc zobaczcie tutaj wjazd do Chałupek, powiat raciborski. Idziemy dalej. Tam zobaczymy, jak wyglądają wjazdy i wyjazdy do posesji i w ogóle więcej zabudowań, gdzie jest. No ciekawie, ciekawie to jest zorganizowane. Tutaj macie przekrój dwóch państw. Na tej jednej przebitce macie przekrój dwóch państw. Po polskiej stronie i drzewka po stronie czeskiej. Idziemy dalej. Po chwili marszu dochodzimy do miejscowości Rudyszwałd, czyli z ulicy Długiej. Zmienia się nazwa ulicy, zaraz wam pokażę, jak nazywa się ta ulica. Myślę, że ciekawostka dla miłośników granic w ogóle. Zobaczcie. Ulica Długa przechodzi w ulicę Wojsk Ochrony Pogranicza. A tu jest jaki układ? Widzicie ten dom? Ten dom jest po stronie czeskiej. A te domy są po stronie polskiej. I teraz tak, jeżeli ktoś wyjeżdża z posesji i chce pojechać w stronę Chałupek, no to musi przekroczyć granicę państwa. Nie ma innego wyjścia. No, zobaczcie, polska tablica postawiona po czeskiej stronie. Tak, tutaj na polsko-czeskim pograniczu wszystko jest oczywiście pomieszane, tak? Polskie tablice stoją po czeskiej stronie, czeskie po polskiej i tak to właśnie jest. Zobaczcie, tutaj jakaś firma czeska. No a ja idę sobie chodnikiem po stronie polskiej, tak. No, bardzo ciekawie to zorganizowane. Wyobraźcie sobie, jak musiała wyglądać ochrona granicy w czasach słusznie minionych na przykład. Tutaj, w tym miejscu. Bo powiem wam, że tu w zasadzie granica przebiega, tak w cudzysłowie wam powiem, normalnie. Czyli, no wiadomo, tak, po jednej stronie Polska, po drugiej Czechy, tak. Jest po prostu w terenie wyznaczona. A tutaj jest taki odcinek, akurat tu jest takie miejsce, że jest taki odcinek, że granica przebiega środkiem ulicy. Więc no ciekawie, ciekawie to wyznaczone, więc no dlatego tu przyjechałem, tak. Dziękuję za te polecajki od widzów pod filmem z Cieszyna, właśnie jeśli chodzi o ten podział tu ciekawy. Także dzięki, dzięki, no bez was to oczywiście, bez waszych podpowiedzi nie byłoby tak tych wizyt w niektórych miejscach. O, tu zobaczcie, znaczek czeski odnośnie szlaku rowerowego. O, tutaj polskie posesje. Tam jest droga prowadząca w głąb czeskiego terytorium. Zresztą my idziemy w ogóle w stronę czeskiej miejscowości. Ona się nazywa bodajże Silcherowice, coś takiego. Idziemy tam, idziemy zobaczyć sobie. No zobaczcie tutaj słupek. No tak, ale słupek nie może stać na środku ulicy, tak, więc słupek tutaj przy bramie. Więc tak jak mówię, no żeby pojechać w stronę Chałupek, tutaj państwo, żeby pojechać w stronę Chałupek, no to muszą przekroczyć granicę państwa, no nie mają innego wyjścia.
No, zbliżam się do miejscowości Silcherowice, która jest już w całości po czeskiej stronie. Zobaczcie tutaj pętla autobusowa czeskiego autobusu. Czeskie znaki. No, po polskiej stronie, tak? No, wygląda to, że jesteśmy po polskiej stronie jednak, chociaż może na geoportalu wyglądało tak, jakby naprawdę linia granicy szła tutaj środkiem ulicy, tak? Nie tędy, nie tutaj gdzieś, chociaż słupki by na to wskazywały, ale tak jak mówię, no słupki no nie mogą stać na środku ulicy, tak? O, tu nazwy. Zobaczcie, tutaj już w całości droga przechodzi na stronę czeską. Natomiast jak skręcimy tu z ulicy Wojsk Ochrony Pogranicza w ulicę Rakowiec, to sytuacja jest ta sama, jak przed chwilą szliśmy. Ten domek jest po stronie czeskiej, a te po prawej są po stronie polskiej. O, ten słup elektryczny należy do czeskiego zakładu energetycznego. No, fajnie to podzielone, ciekawie. Wyobraźcie sobie, co by było, jakby Terespol i Brześć były tak podzielone. Stoicie sobie na jednej stronie ulicy, a po drugiej stronie ulicy jest Brześć. To by była ciekawostka. O, tam słupeczek. No fajnie to podzielone, ciekawie. Ale powiem wam szczerze, że no do końca, tak do końca nie jestem przekonany. No ale chyba no nie może być inaczej, tak? No granica tu przechodzi prawdopodobnie środkiem ulicy. No tak mi się zdaje, no ulica chyba nie jest. I na mapie Google'a linia granicy jest pośrodku drogi i na geoportalu jest na pośrodku drogi, więc no chyba nie może być inaczej. O, tu patrzcie, polski znak po czeskiej stronie. No, tak jak mówię, w czasach jak ta granica była pilnowana, to musiało tu być ciekawie. No fajna miejscowa. Fajna na rowerek, na spacerek. Tam już się zagłębiamy na stronę czeską. No tak, a tu jest taki duży słupek, bo granica ostro zakręca i prawdopodobnie to z tego wynika. A powiem wam, że tu same samochody na czeskich numerach jeżdżą, w ogóle polskich nie widzę. A już jesteśmy po czeskiej stronie.
No dobra, to chyba tyle. Takie ciekawe miejsce tutaj, absurdalne. Słynne, absurdalne miejsce na polskich granicach. Więc dzięki, że byliście. Już ten film zobaczycie w styczniu, także już po nowym roku, więc życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku i widzimy się oczywiście na wschodzie. Już miejsce sobie upatrzyłem, ale muszę, że tak powiem, oficjalnie tam załatwić, bo muszę poprosić o zgodę na wejście w miejsce, w które na co dzień nie ma dostępu, więc muszę tam skrobnąć maila. I mam nadzieję, że będę mógł wam coś tam pokazać i podkradniemy się w pewne miejsce. Podejdziemy jeszcze do tego słupka. Tak, no duży słupek. Tutaj wszystko po... Ta pętla, no pętla jak pętla, tutaj jakiś jest, można sobie zajechać, odpocząć w jakiś sposób. Po trudach wycieczki rowerowej na przykład. Tak, no to jest zdecydowanie jedna strona jest czeska, no a ta jest polska, no tak się wydaje. Tutaj pas drogowy i te posesje wszystkie, no rozumiem, że są dociągnięte do drogi, tak, no ten jeden pas należy do nas. No tym autobusem nie dojedzie się do Chałupek. No ciekawie, ciekawie to wszystko zorganizowane. No dobra, to trzymajcie się w takim razie. Dzięki za ten spacerek grudniowy po ciekawej granicy. I trzymajcie się do następnego razu. Akurat nic nie jedzie. O, widzicie, taki jest podział. Lewa strona polska, a prawa czeska. No właśnie, jak to jest z tą kontrolą prędkości? Czy policjanci, którzy tu stoją po naszej stronie, strzelają w stronę samochodów jadących po czeskiej stronie? No chyba nie, chyba nie. Ale jak to jest do końca, to nigdy nie wiadomo. Może tu się nie ustawiają właśnie, żeby nie robić wątpliwości. No dobra, to pozdrawiam was. Zostawiam was z tym miejscem. Może jak będziecie tutaj kiedyś w okolicach Chałupek, to przyjedźcie sobie tu połazić. Taka ciekawostka graniczna. Trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia w krzakach.